Siemanko, z tej strony Fedek i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. I dzisiaj ze mną jest...
Anastazja, hejcia!
I dzisiaj jesteśmy w Robloxie, w Jailbreaku. Jeśli filmik wam się spodoba, zostawcie... Ile łapek w ogóle mają zostawić, Anastazja?
Nie wiem, może zobaczymy, ile jest na razie pod innymi, ale może na razie 100?
Zostawcie 100 łap w górę pod tym filmem.
Dobra, może na razie 100.
I subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco. Pamiętajcie, żeby miłe komentarze pisać i zostawić dzwoneczek, żeby otrzymywać powiadomienia, bo może będzie w niedzielę live, więc wiecie, więc się przyszykujcie i zostawcie dzwoneczek i sprawdźcie, żeby ten czerwony przycisk stał się szarym przyciskiem, tam subskrybuj musicie kliknąć.
No właśnie.
No, a my lecimy z odcineczkiem. Dobra, chodź.
No właśnie.
Dzisiaj będę chciał coś obrabować, bo ostatnio nam się nie udało, a
No właśnie.
wiecie,
A chcemy.
coś brzydkiego piszą na czacie, więc nie zwracajcie po prostu na to uwagi, bo ludzie nie wiem.
Kasuj to, ten czat, matko.
O matko, elo melo. Nie. Oni piszą.
Elo, melo, matko, nie piszą głupoty, nie przejmujcie się tym. Jeszcze raz przypominam.
Ja już skasowałem czat, okej. Wsiadaj, bo zaraz policja nas złapie.
Jesteś.
Wsiadaj do tej limuzyny. Wsiadaj do mnie, chodź tu.
No dobra, no weź się tak nie dłużej, no. Dobra, jedź.
Jedź, dobra.
Oj. To nic, to tylko taki jakiś dźwięk u mnie był, spoko loko. To nic tam się nie działo.
<laughs> Widzisz, jak ja driftuję?
Dobra.
Idę obrabować se
Ej, to jest za forsę ten! A to jest za forsę! Ej, ja...
No tak, kupiłem se to auto.
Tu masz wyjeść.
Napiszcie w komentarzach, ile macie pieniędzy w jailbreaku. I tak jak mówiłem, napiszcie miły komentarz. A ja już okradłem, więc nie okradniesz go.
No właśnie chyba. Nie, no nie okradnę, więc ja też już wychodzę z tej pączkarni. No cukierni, nie pączkarni, no albo jak to ja mówię tu?
To jest pączkarnia.
No to powiedzmy, że to jest cukiernia. Dobra.
Jedziemy po broń, tuż obok to jest. I by zaraz nam auto padło.
Uwielbiam kupować bronie.
I dobra, ja nie muszę kupować, bo jak mam coś kupić... Ja mam taką epicką broń właśnie.
Ja może sobie jakąś też epicką kupię. Epicką.
Jak widzieliście na live'ie u Anaxa, jak oglądaliście, o tak powiem, live'a u Anaxa, to pokazywałem, że mam epicką broń. Widzicie? Patrzcie, jak ona strzela. Tun, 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 tun.
Jezu, nie strzelaj we mnie.
Tun, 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 tun. I tak nie jestem policją. Więc i tak cię nie załatwię.
No, okej.
Dobra, lecimy stąd, bo tu nie ma nic ciekawego. Bierzemy furę, chodź. Bo ja mam epicką broń. Policja nas nie złapie. Kto tam lata? To jest policjant!
Ej, bo ja nawet za 1 tysiąc nie mogę kupić broni ani coś.
Policjant przyjechał! Policjant przyjechał! Policjant chce strzelać do mnie. I nie mogę użyć epickiej broni, bo mnie zastrzeli, jak użyję. Sorry, zaraz po ciebie podjadę, okej?
Ej, bo jest chyba jakiś złodziej też.
No tak, ale tam policjant był.
Dobra. Też, o kurde, o kurde, policja. O nie, Fedek.
Co?
Gdzie ty jesteś? Bo policja przyjechała.
Tu jestem, tylko że uciekłem. O kurde.
A, to jest policja czy nie? Czy mi się tak wydaje?
To nie, tu nie ma albo jest policja? A nie, to nie policja. Chodź tu.
Matko, tylko straszył nas.
A ja myślę... Nie, ja ciebie nie straszyłam, na serio tam była policja.
A na serio to... Dobra, szybko uciekaj na razie.
To nie jest policja.
Jakiś widz chyba. Dobra, nieważne, nieważne, nieważne. Ej, może chodźmy do M1. Chodźmy do M1, kupimy może sobie jeszcze nowy samochodzik.
Nie, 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 bo tam są za milion samochodów.
Za miliony?
Tak, za milion samochodów są tam.
A gdzie ty kupiłeś takie samochody?
Ja kupiłem, nie, ja nie kupiłem za milion, ale zobaczyłem, że tam są za milion.
A tu, a ty tam kupiłeś, tylko że ten, tak?
Nie, ja nie kupiłem jeszcze samochodu. Jakbym kupił, to bym nim jeździł. Nie kupiłem. O matko. Jak ja zawiastuję tutaj. Widzisz, jak ja jeżdżę?
No widzę. Ale nawet spoko jest ten samochód.
Mam nadzieję, że jubiler jest otwarty.
Uwielbiam jubilera.
Otwarty, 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 otwarty.
Dobra.
Jest.
Oj, jubiler jest z laserami.
No, no, no. Dobra, wchodź.
Dobra, C, trzeba C, C.
Szybko. Szybko. Bo inaczej obrabuję bez ciebie. Hop.
Dobra, i teraz C.
I trzeba F, F, F klikać.
Tu już ma ADHD prawie straciła. A to trzeba bić?
F, F.
A to chyba F było bicie.
F, F się bije. Bo wiecie, Nastka dawno nie grała w Jailbreaka i po prostu nie pamięta.
O, dostaliśmy. No, więc tak, sorry, sorry.
Dobra.
Ja. Dobra. No to bijemy.
Hop, hop, uciekam, uciekam, uciekam.
Ej, ja jakieś trafiłam, gdzie wyjątkowo jakoś było bardzo dużo forsy.
Hop. O nie, o nie, mam mała ADHD, muszę zjeść pączka. Okej, pączek mnie uleczył. Bo wiesz, że pączki uleczają.
A nie wiedziałam. Ja mam tylko jednego pączka.
No ja też zjadłem. Już. O nie, mam małe ADHD, a dopiero drugie piętro.
A ja mam całe, a ja mam całe.
A ja mam małe, a ja mam małe. Jak wpadnę
Dobra, ja będę wkładać.
to ja padam i tracę hajs.
A!
Więc
Ja mam czerwone ADHD.
ja mam żółte.
Ja mam jeszcze gorzej, bo mam czerwone, chyba słyszysz. Czerwone. Ej, no to fajne.
O nie, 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 nie. O nie.
Gdzie ty jesteś, Fedek?
Już jestem na trzecim piętrze.
A tam jest więcej forsy?
Nie. Tu właśnie trzeba uciec jakoś z tego jubilera, ale jest bardzo ciężko, jak się ma mała DHD. Już zginąłem.
Ej, nie zginęłam.
Chyba się pożegnamy z wami już.
Serio?
No.
No okej, jas.
A to co to ma znaczyć? Co tu? Co tu się dzieje? Zaraz się pożegnamy. <laughs> Przebije jakiś samochód z oparcia. Dobra. Jeśli filmik Wam się spodobał, zostawcie łapy w górę, subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco. Zostawcie dzwoneczek, żeby otrzymywać powiadomienia. No i napiszcie miły komentarz, a my się z Wami żegnamy. Pa, pa! Pożegnaj się z widzami.
O, ty też rodziłaś.
Pa! No przecież kończymy odcinek.
No wiem. Pa, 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 pa.
Pa!